Ej, ziomy, co robicie?
No jak to co? Wiktor freestyluje, a ja teraz, znaczy beatboxuje, a ja freestyluję. Taki dobry rap, że tego nie żałuję.
Ej, dobra, ej.
Ej!
Bo tego nikt nie będzie słuchał, wyłączcie to już.
No dobra, no.
No sorry, stary.
Ej, mam dla was ogólnie mega akcję, nie?
Co masz?
Bo zainstalowałem sobie tą aplikację do Dark Webu w końcu, co mi zawsze polecaliście.
No, no, no.
Miłosz!
I zamówiłem sobie Happy Meala z Dark Webu, słuchajcie, nie?
Mówiłem.
Co?
Ale to jest, obczajcie, co jest w środku w ogóle.
Co jest w środku?
Stary.
Tam nie ma maka, stary, obczaj, co jest w środku.
Happy Meal z Dark Webu, jak to w ogóle...
O nie! Co jest?
To jest dron?
Stary, dostałem nowego drona, co zawsze go chciałem mieć, nie?
Ale czekaj, czekaj, czy ty patrzyłeś do środka?
Nie, tylko drona widziałem. Co? Stary! Dobra, ja już dzisiaj idę do domu, nie? Elo.
No jak?
No jak, mordo?
No nie muszę z wami już
Mordo, mordo, mordo!
Ale my też
pracować więcej.
Czekaj, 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 czekaj.
chcemy!
Słuchaj, nie możesz sobie kupować sam Happy Meal i nam nawet nie powiedzieć, skąd masz takie fajne, no?
Mogłeś 3 zamówić!
No dobra, ale chciałem przetestować.
Właśnie.
Dobra, dajcie mi spokój. Pokażę wam, gdzie to kupiłem i wtedy możemy razem kupić jeszcze jakiegoś. Bo ogólnie to była najtańsza opcja, stary, za 30 zł, nie?
A ile jest najdroższa?
Najdroższa to jest 1020 zł, stary.
Ej, Wiktor!
Zrzuta, zrzuta!
Zajebiście.
No, dobra, to chodźcie, pokażę wam stronę po prostu.
Nice.
Dobra, stary, masz już Dark Web zainstalowany?
No, i co mam teraz zrobić?
Dobra. Wpisz, stary, tak, scaryhappymeal.rs, bo to jest serbski dark web. I teraz
Okej.
Mhm.
przewiń listę w dół i ustaw sortowanie.
No.
O, i ten jest najdroższy, nie?
Ale porąbany Happy Meal, co jest?
No.
Ej, dobra, kupujemy go, nie?
Ale to ten za 1200 we dwójkę, nie?
Tak, dobra, kupujemy go i widzowie, widzimy się jutro, ponieważ niby mają go wtedy dostarczyć.
Po dwa po 600. Dokładnie.
Siema.
O, Miłosz, patrz!
Miłosz, patrz, co przyszło.
Co jest?
Właśnie czekaliśmy na ciebie.
To jest ten Happy Meal?
Musimy go przenieść do chaty, stary.
Happy Meal z Dark...
Potrzebny nam jesteś, bo jest strasznie ciężki.
O kurde.
Aaaa!
No dobra, no to musimy chyba tu postawić.
Stary, ledwo go ruszamy.
Dobra, to dawaj. Ja to nagram, stary, a Miłosz jest najsilniejszym człowiekiem świata, więc go przywiezie.
Dobra. Dobra, zostaw to, stary.
Oh man!
Co jest? Miłosz? Przecież to waży z 200 kilo.
Tak się da?
Co jest? On jest tak wielki, że nie wchodzi przez drzwi, czajcie to?
Nie, dobra, udało się.
Ja pierniczę, ale fajnie.
Let's go.
Porąbana akcja.
Dobra, otwierajcie go, stary.
Co ty gadasz?
O, plejak, chłopaki, normalnie jest w tym maku. Czekajcie, ja go tutaj od razu zostawię.
Ej, Ernest!
Co?
Zobacz, co tam jest, stary.
Chwila, ej, Wiktor! Zostaw to, tam jest Serbian Lady!
Co je? Ała! I stary, jeszcze są pady do playaka!
Ej, co ty tutaj robisz? Skąd ona się wzięła? Co ona chce?
Czy ona sprząta ogród? Nie, ona jest wiedźmą!
Ej, ona ucieka, ona nas gdzieś wabi, czekajcie.
Ona jest wiedźmą!
Ale czy powinniśmy ją gonić właściwie?
Ej, co za hałas?
Co jest?
O nie!
Serbian Danon jeszcze?
Serbian Danon kradnie nam Happy Meala o 3:00 w dzień, co jest?
Znowu?
Ej, o nie, o nie, o nie!
Ała! Ała!
Uciekaj, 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 Ernest!
Au!
Ej! Ała, nie! Ernest!
Rzucę w nią krzesłem!
Zostaw go, dawaj, wal mu!
A! Dobra, ucieka, boi się krzeseł!
Tak!
Serbian Danon, zostaw to!
Stary! Już po Happy Mealu naszym!
Weź jakąś broń!
1200 złotych!
Weź mi jakąś broń, stary! Nie poradzimy sobie sami!
O, dobrą masz broń, stary, miecz świetlny.
Masz, Wiktor!
Idziemy, panowie.
Jestem gotowy!
Serbian Danon, wychodź! Ej, czekaj, tu jest Happy Meal.
Nie ma go, stary, zniknął. Dobra, ale zostawił nasze rzeczy na szczęście.
O kurde.
Dobra, stary, ale czemu on zostawił Happy Meala?
Nie mam pojęcia.
Ej, stary, on jest pusty!
On wszystko ukradł, widzieliście ile to było rzeczy?
Serbian Danon okradł nas Happy Meala o 3:00 w dzień.
Tak, no i zostawił tylko to. Patrzcie, co to jest?
Co to jest?
O nie!
To jest koszulka McDonalda.
Serbska koszula.
Ej, on nam daje zadania.
Wiesz, co to znaczy?
Co?
Tak, stary, wiesz, co to znaczy?
Co to oznacza?
To jest koszulka pracownika z McDonalda.
No.
Czy...
Ej, tu jest, tu jest, tu jest!
O nie, o nie, o nie, odwrót, odwrót!
Szybko! Śpiewamy!
Ej, może on nam dawał wskazówkę jakąś.
Dobra. Jaką wskazówkę?
Co mamy zrobić, żeby odzyskać te rzeczy nasze?
Bo stary, to są nasze rzeczy.
Czy ja mam w ogóle to zakładać, chłopaki?
No chyba tak, chyba musisz, stary.
Ale wtedy staniesz się pracownikiem McDonalda.
Ale ona jest bardzo mała, ta koszulka, patrzcie.
To dla serbskich pracowników.
Ach, zobaczcie, łapa mi się nie przechodzi, bo mam za dużego bicepsa, widzowie. O kurde. Dobra, udało się. Jeszcze spróbuję to zapiąć, żeby wyglądało jak w prawdziwym maku. Ej, czy to jest...
Ej, słyszycie?
Co?
Słyszałem to! Gitara!
Słyszycie? Serbskie pieśni.
A tam była gitara w środku.
Serbskie pieśni. Nie zbliżajcie się, bo jak podejdzie się blisko, to to hipnotyzuje.
Idzie tu, idzie tu, chłopak!
Widzi nas?
Żeby z nami się to podobać, stary.
Ej, nie! Wiktor! Wiktor!
Ej!
Oj, sorry.
Zabierzmy go stąd, stary! Bo niektórzy są bardziej podatni na serbskie pieśni, niektórzy mniej. I zdaje mi się, że akurat Wiktor jest bardzo... Tylko co nam chce przekazać teraz Serbian Danon? Patrzcie, on wchodzi do pizzerii.
O kurde. Ej, Ernest! Nasza gitara! Nasza gitara.
Ej, tak, bo to było z Mr. Box.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, uciekamy.
Ale robi rozpierdol.
On robi klasyczną serbską knajpę, stary. Chodźcie tam, chodźcie tam, w tamtą stronę.
Bo ogólnie, zobaczcie, on najpierw ukradł nam Happy Meala, zostawił mi koszulkę z McDonalda i teraz niszczy pizzę Hut.
No.
Patrzcie, co on robi. To oznacza, że Serbian Danon chce otworzyć McDonalda w naszym domu i chce, żebyśmy my byli zwerbowani tam jako pracownicy, żebyśmy mu
Myślę, że tak.
Możliwe.
zarabiali hajs, stary.
Możliwe, to jest rekrutacja na pracowników.
Co?
Ej, Ernest!
Co?
Ernest, nie chcę nic mówić, ale patrz na to, on już ma całe menu z maka przygotowane.
O kurde, tutaj się tworzy McDonald o 3:00 w dzień,
Tak.
A ty masz, stary, koszulkę.
chłopaki. O nie.
Ernest.
Jesteś już zwerbowany.
Tak.
O nie, chłopaki. Ja muszę robić cheeseburgery.
Co?
Co tu się dzieje?
Jakiś wiatr.
Nie, Ernest! Nie możesz! Nie! Nie możemy pozwolić tam wejść, stary, bo jemu wtedy odwali!
Muszę robić cheeseburgery w serbskim McDonaldzie.
Co mamy teraz zrobić?
I urządzać McDonalda.
Ej, nie wiem, stary.
Big Mac, Big Mac wśród burgerów.
Ernest, halo, słyszysz nas?
Ale Miłosz, z drugiej strony to nie jest zły pomysł, żebyśmy mieli taki biznes w garażu.
Pięknie, pięknie.
Wiktor, ale nie może tam Ernest pracować.
Ja trochę chyba to wspieram, nie? Ernest, pomóc ci coś?
Wege burger.
Nie, wege nie.
Wiktor, co ty robisz?
Stary, ja mu pomagam. Ja też chcę tu otworzyć McDonalda.
Ja tu jestem kierownikiem!
Daj mi spokój!
Ja tu jestem kierownikiem!
Dobra, Miłosz! Ach.
Jak pan to zawiesił? To logo McDonalda to nie jest W! To jest M!
Chodźmy, stary, stąd, zanim...
Nie, stary, trzeba to zniszczyć. Co to jest?
Czarna farba.
Chwila, co ty robisz?
Odsuń się! Chcę zniszczyć twojego maka, stary, całego!
Nie, oddaj mo... Nie! Nie!
O nie! Co się dzieje? Ej!
Zaczerpnąłem McDonalda.
Ej, dałem mu narzędzie zbrodni.
Co to ma być? Dobra. Musimy naprawić Maka. Musimy go pomalować.
Miłosz, chodź stąd, musimy obmyślić plan działania cały.
Tak. Co robimy z tym?
Stary, trzeba, bo Ernest stał się pracownikiem, tak mu się pokręciło w głowie od razu, może nie od razu, ale jak założył tą koszulkę z Maka, nie?
Tak.
Także musimy ją zdjąć, żeby zapomniał o tym, że jest pracownikiem.
Prawda.
Musimy go jakoś pogrążyć i zabrać mu tą koszulkę.
Co jest najgorsze dla pracowników Maka, stary, w pracy?
No obraza, a! Drive-thru!
O tak!
Drive-thru!
Oni tego nienawidzą, stary.
Tak, czekaj w garażu, ja podjadę, zamówię niby drive-thru burgera i wtedy jakoś go rozwalimy, nie?
Dobra. Dobra, ja go, stary, czymś zajmę, a ty przygotuj sobie jakiś pojazd. Czym?
Pojazd, rower, stary.
Coś wykminisz. Co tu się... Dzień dobry!
McDonald's, McDonald's, M jak McDonald's, M jak McDonald's.
Można złożyć zamówienie u pana?
Oczywiście, co podać?
Chciałbym fileto fisza.
Filet o fish? Już się robi.
O kurde, ma...
Dzień dobry, dzień dobry.
O, chyba pan ma zamówienie na drive-thru.
Halo? Dzień dobry, drive, ja chciał na drive-thru, Ja bym poprosił Happy Meala strasznego, ale niedrogiego.
Kolejne zamówienie. Co potrzeba? Straszny Happy Meal. Już się robi.
A, dawaj!
Dobrze, dobrze, dawaj, ściągaj to!
Zostawcie moją koszulkę.
Zdjęta!
Ej!
Ernest!
Ej!
Ernest, obudź się!
Odwaliło ci, stary!
Gdzie jestem, panowie? Tu jest Serbian Danon!
O nie!
Uciekajcie!
Obraziliśmy jego kulturę!
Stary, odwaliło ci, założyłeś tą koszulkę i byłeś pracownikiem Maka!
Czemu nic nie pamiętam? Czemu Serbian Danon cały czas nas śledzi? On nam każe zakładać koszulkę! Chłopaki, jedno jest pewne. Danon chce tylko jednego, nie? Chciałby stworzyć własnego McDonalda.
Tak.
I teraz powinniśmy go śledzić, dlatego że po pierwsze znalazł nasze rzeczy, odzyskaliśmy tylko gitarę i ją zgubiliśmy, a tam było, widzieliście sami ile, nie?
Tak, no.
Straciliśmy 1000 złotych na tym odcinku tak naprawdę.
A co on teraz może robić w ogóle, stary? Powinniśmy go pośledzić może.
Tak, no musimy śledzić teraz Serbian Danona. Zobaczyć, co on chce robić, nie? Co on właściwie potrzebuje, żeby zrobić McDonalda?
Rzeczy z McDonalda. Przywiózł wszystkie, całe menu. Stary, tam nie było żadnego jedzenia.
A skąd on je bierze?
Tam nie było żadnego jedzenia.
Chwila, obok nas jest McDonald's. Ej, chłopaki, to jest przerąbane, bo Serbian Danon teraz będzie chciał napaść na McDonalda i nie wiem, wszystko zabrać stamtąd.
Chyba wszyscy wiemy, do czego to się sprowadza. No. I musimy go... Stary, miecze świetlne i lecimy pod McDonalda, szybko.
Dokładnie. Ej, już go tak długo śledzimy, nie mam pojęcia, gdzie on idzie, kurde.
Stary, idziemy przez jakieś ploty. O, jest.
Chyba za bardzo się zbliżyliśmy do niego, co nie?
Tak.
Ej, myślicie, że co on chce zrobić? W sensie, że rzeczywiście idzie do Maka? My jesteśmy w jakimś lesie, to gdzie tu McDonald's?
Nie, ale zobacz, wychodzimy na jakąś drogę.
Ej, zniknął, zniknął.
Dalej tańczy.
Ej, on się zbliża do ludzi coraz bardziej.
Ej, zniknął między budynkami, zobaczmy.
No, ej, chłopaki, wiecie co jest straszne?
Gdzie on wchodzi?
Tu niedaleko jest Mac, dosłownie tu za rogiem.
Co?
Czy on chce spalić McDonalda?
Kurde, tylko nie to, nie możemy do tego dopuścić. Ej, patrzcie, to jest McDonald's, to on jest przy drive-thru, On zamawia rzeczy w drive-thru.
Tu jest ten McDonald's, zobacz! Co on robi? Dawaj to, dawaj to!
Ej, Serbian Danon!
Spadaj stąd!
Halo, tutaj! Halo, halo!
O nie, stary, goni nas!
O nie! Ej, rozproszyliśmy go, chodźcie, uciekamy!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ej, uratowaliśmy Maka, ale teraz nas goni, a to jest jeszcze gorsze.
Tak! Mamy przesrane, stary! Wracamy na chatę, na chatę!
Tak, no.
Stary, nigdzie go nie było widać.
Ej, udało się. Obroniliśmy McDonalda.
Ej, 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 ej!
Co jest?
Kto zamówił dużego Big Maca?
Ktoś zamówił kolejnego! Ja pierniczę.
Miłosz, to byłeś ty?
Nie, stary.
Ej, dobra, chłopaki.
Co jest w środku?
No, zobaczmy, co jest w środku. Aaaa!